Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie dla wszystkich osób spod znaku Strzelca na miesiąc listopad. Zobaczmy, co do Was ciekawego nadchodzi w tym najbliższym miesiącu. Jaka jest energia główna dla Was? Królowa Buław. Co się kończy, co odchodzi? 5 monet. Co nowego do Was nadchodzi? Karta papieża. Jaka jest rada? Król mieczy. I z jaką energią kończycie czas listopada? Piątka mieczy. W tle czytania mamy tutaj Króla Pucharów. Cały czas będzie Wam towarzyszyła energia emocji. Emocji, które będą w pewien sposób gryzły się z tą energią główną, która pojawia się dla Was w tym miesiącu. Energią Waszą, energią buław, ognia. Natomiast emocje, energia wody cały czas będzie na Was wpływała. Cały czas będzie miała wpływ na to, w jaki sposób myślicie, w jaki sposób się realizujecie. Być może kontakt z jakąś osobą jest dla Was wyjątkowo ważny w tym miesiącu, w miesiącu październiku i jeszcze w dalszym ciągu będzie dla Was wyjątkowo istotny w listopadzie. Cały czas ta potrzeba kontaktu z daną osobą, potrzeba spełniania się emocjonalnego, potrzeba bycia z drugą osobą będzie dla Was wyjątkowo istotna. Będziecie mieli poczucie, że chcecie się angażować emocjonalnie w relacje i czujecie się wystarczająco też silni, wystarczająco dojrzali, żeby na przykład służyć radą, służyć pomocą, żeby angażować się w różne relacje, które są też wyjątkowo dojrzałe. Natomiast energią główną, która jest w pewien sposób przeciwna temu, co towarzyszy Wam w tle, jest to energia Królowej Buław i jest to energia działania, zostania całkowicie pochłoniętym przez różne działania, aktywności. Jest to cieszenie się z tego, co możecie robić, w jaki sposób możecie to robić, poczucie, że nareszcie macie wiatr w żaglach, że nareszcie możecie realizować się dokładnie tak, jak sobie to zamierzyliście. Poczujecie, że jesteście w swojej energii, że idziecie do przodu, że możecie spełniać swoje pasje, zainteresowania. To jest karta powodzenia w pracy. To jest karta mówiąca o tym, że dobrze nam idą wszystkie projekty, wszystkie zadania, wszystkie te rzeczy, które wzięliśmy sobie na swoje barki, jesteśmy w stanie zrealizować na czas i do tego jesteśmy w stanie cieszyć się tym, co robimy na co dzień. Jesteśmy w stanie wykazać się tym entuzjazmem i radością z tego, że jesteśmy zaangażowani w coś. To jest też karta mówiąca o tym, że relacje romantyczne będą dla Was bardzo udane. Jest to karta energii również w związku. Będziecie mieli chęć do tego, żeby przebywać z drugą osobą. Będziecie mieli chęć do tego, żeby kontaktować się z osobą, która jest dla Was atrakcyjna. Ta karta też mówi o pomysłowości, o kreatywności, o tym, że chcecie dać z siebie wszystko to, co macie, że chcecie wykazywać się swoimi pomysłami, swoim doświadczeniem, że chcecie dzielić się z innymi, chcecie przebywać z innymi. To jest karta towarzyska, to jest karta mówiąca o tym, że jesteśmy otwarci na innych, chętnie się z nimi komunikujemy, chętnie komunikujemy się z osobami w pracy, chętnie komunikujemy się z naszymi najbliższymi, z przyjaciółmi, ze znajomymi. To jest też taka potrzeba zorganizowania spotkań, imprez. Bardzo chętnie będziecie uczestniczyli we wszystkich imprezach, które będą Wam zaproponowane, na które będziecie zaproszeni. Będziecie mieli wrażenie, że naprawdę chce Wam się żyć. To jest karta mówiąca o tym, że chce nam się żyć, że chcemy się angażować, że chcemy cieszyć się codziennością i chcemy się spełniać każdego dnia. To, co odchodzi do przyszłości, to jest piątka monet i ona mówi o tym, że kończycie jakieś problemy finansowe, kończy się okres problemów finansowych. Coś, co było dla Was dosyć trudne, jeżeli chodzi o właśnie kwestie związane ze sprawami materialnymi, z finansami, być może dla niektórych też z pracą. Ten okres kryzysu, okres skupiania się na tym, co się nie udaje, czy też jakaś informacja zwrotna, która była dla Was trudna, która była dla Was niekorzystna, ona będzie odchodzić do przyszłości. Udaje Wam się to rozwiązać, udaje Wam się też przejść bardzo szybko w energię sprawczości, w energię bardzo pozytywną, w energię, w której będziecie czuć się bardzo dobrze, czyli tą energię Królowej Buław. Bardzo szybko wychodzicie z kryzysu, bardzo szybko wychodzicie z jakichś nieprzyjemnych sytuacji związanych z materią i działacie, idziecie do przodu, naprawdę realizujecie się w tym miesiącu. W drugiej połowie miesiąca natomiast nadchodzi karta papieża i ona mówi o tym, że nareszcie macie swój cel. Karta papieża to jest określenie swojego celu, to jest znalezienie swojego celu, to jest znalezienie tego pomysłu, tej idei, która nas prowadzi, która jest dla nas motywacją. Wiecie jeszcze, że przed Wami długa droga, wiecie, że jeszcze musicie dużo zrobić, dużo się nauczyć, dużo zrealizować, ale macie już to poczucie celu. Wiecie, jak chcecie stworzyć tą swoją rzeczywistość, co chcielibyście osiągnąć, co jest dla Was ważne, czy chcecie rozwijać się bardziej zawodowo, czy bardziej Wam zależy na rodzinie, czy bardziej Wam zależy na jakichś konkretnych projektach, na jakichś konkretnych zadaniach, czy bardziej Wam zależy na tym, żeby dokształcać się, czy znajdujecie właśnie teraz odpowiedź na to, w jaki sposób chcecie się dokształcać, jaki temat, jaka dziedzina jest dla Was najbardziej odpowiednia. To jest czasami też sugestia pojawiająca się w pracy czy wśród znajomych podczas jakiejś rozmowy. Ktoś może Wam zasugerować, że jesteście w czymś dobrzy, że jesteście wyjątkowo utalentowani w jakiejś dziedzinie i czy nie warto byłoby właśnie pójść w tym kierunku. Takie sugestie mogą pojawiać się u Was w drugiej połowie listopada i to będzie dla Was bardzo inspirujące. Poczujecie, że właściwie dlaczego by nie? Dlaczego by się nie zacząć rozwijać w tym kierunku? Dlaczego by nie pomyśleć poważnie o takiej sugestii? I tutaj zaczyna się planowanie, tutaj zaczyna się poczucie, że nareszcie jesteście w stanie pokierować się w bardzo konkretnym kierunku, jesteście w stanie pójść tam, gdzie naprawdę chcecie i będzie Was w tym wspierać energia Królowej Buław, będzie Was w tym wspierać energia sprawczości, energia entuzjazmu, energii chęci do działania. To nie jest tylko myślenie, to nie jest tylko marzenie, fantazjowanie, ale tutaj energia Królowej Buław mówi o tym, że będziecie się realizować. Bardzo szybko będziecie przechodzić do działania. To nie będzie tylko teoretyczne podejście do tej sprawy. Rada dla Was to Król Mieczy i jest to karta przypominająca Wam o tym, że warto też skupić się na sprawach urzędowych, na sprawach oficjalnych, na sprawach formalnych. Wszystko to, co jest związane z załatwianiem wszelkich formalności. Król Mieczy zawsze przypomina o tej kwestii, o której bardzo lubimy zapominać, czyli o wszelkich terminach, o wszelkich urzędowych sprawach, tych wszystkich papierach, które musimy składać w różne miejsca. Jest to karta mówiąca też o tym, żebyście nie zapominali o edukacji, żebyście nie zapominali o tym, że potrzebujecie się też doszkolić, że potrzebujecie skupić się na uczeniu się na jakiś temat.
Nie musi być to jakaś kwestia wyjątkowo skomplikowana. Nie chodzi o to, że musicie wszyscy iść na studia, ale na przykład jeżeli chcecie zająć się swoim ogrodem, jeżeli chcecie zająć się jakimiś sprawami bardziej hobbystycznymi, tutaj ta karta przypomina też o tym, że warto dokształcić się w tym zakresie, warto podejść poważnie do tej sprawy, warto poczytać na ten temat i żeby zrealizować to dokładnie tak, jak sobie to wymarzyliście, warto też czegoś się nauczyć, zanim zaczniecie działać. Tak więc tutaj król mieczy trochę Was ochładza, trochę jest wiadrem zimnej wody w tym całym rozkładzie. Natomiast pod koniec miesiąca nadchodzi energia, która jest dosyć skomplikowana. Karta piątki mieczy mówi o tym, że nadchodzi czas zastanawiania się, czas refleksji i czas zrewidowania tego, czy to, co stało się do tej pory, czy to, co udało Wam się zdobyć do tej pory, jest wystarczająco dla Was satysfakcjonujące. Być może chcielibyście osiągnąć więcej, być może chcielibyście osiągnąć coś bardziej konkretnego, być może chcielibyście pójść w innym kierunku. Tak więc pod koniec miesiąca mogą do Was nadejść takie myśli związane z podsumowaniem tego, co udało Wam się do tej pory wykonać i zastanawianie się nad tym, czy faktycznie chcecie iść dalej w tym kierunku, czy jest to moment, w którym chcielibyście zrobić zwrot, w którym chcielibyście zmienić kierunek. Będzie to moment, w którym będziecie mieli ku temu okazję, pojawi się jakaś szansa na to. Ktoś może złożyć Wam bardzo ciekawą propozycję, ktoś może złożyć Wam po prostu propozycję, która da Wam do myślenia, która zastanowi Was i będziecie mieli takie poczucie, że może warto to rozważyć, może warto zacząć interesować się czymś innym. Ta karta przede wszystkim skupia się na sprawach intelektualnych i na sprawach komunikacyjnych. Nie koliduje ona z tą kartą papieża, która mówi o wybieraniu jakiegoś bardzo ważnego, bardzo kluczowego celu dla Was. Natomiast ona skupia się raczej na tym, czy ta komunikacja, którą prowadziliście do tej pory, jest właściwa, czy to, w jaki sposób używaliście swoich umiejętności, to, w jaki sposób używaliście swojej wiedzy, było właściwe. Czy kontaktowaliście się z właściwymi osobami, czy kontaktowaliście się z właściwymi instytucjami, żeby załatwić jakieś kwestie. Czy podjęliście się właściwej tej edukacji, czy może warto tutaj zmienić kierunek dokształcania się. Być może warto pomyśleć o jakimś dodatkowym kursie. To jest karta mówiąca o tym, że robimy zwrot, że zaczynamy myśleć o tym, co było, czy dobrze wszystko zrobiliśmy, czy wszystko było dobrze zaplanowane. Jeżeli nie, ta karta daje nam szansę na to, żeby podjąć decyzję i żeby naprawić to, co do tej pory nie było do końca idealnie zaplanowane.
Podsumowując, w tym miesiącu będziecie przede wszystkim działać, będziecie bardzo skupieni na działaniu, będziecie bardzo skupieni na wyjątkowo pozytywnym, entuzjastycznym podejściu do wszystkiego, co Was spotyka. Udaje Wam się zażegnać jakiś kryzys finansowy, natomiast udaje Wam się też obrać jakiś nowy kierunek i będzie to kierunek długoterminowy. Naprawdę jest to coś, co będzie Wam towarzyszyło przez kolejne lata. Zdecydujecie się na jakiś kierunek związany z Waszym rozwojem. Być może to też będzie kierunek związany z Waszym rozwojem emocjonalnym. Podejmiecie decyzję, że na przykład chcecie być w jakiejś relacji, że chcecie rozwijać się w jakimś kierunku intelektualnym, że chcecie aplikować właśnie do takiej pracy, że chcielibyście dokształcić się w taki sposób, żeby zdobyć pracę, o której marzycie. Jest to podjęcie, jest to zdecydowanie się na coś, co będzie Wam towarzyszyło przez bardzo długi okres czasu. Król Mieczy będzie Wam przypominał o sprawach intelektualnych, o różnych szkoleniach. Będzie Wam też przypominał o wszelkich terminach. Będzie Wam przypominał też o tym, żeby nie zapominać po prostu o formalnościach i o tych wszystkich sprawach, które są związane z tymi najbardziej przyjemnymi aspektami rozwoju. I pod koniec miesiąca nadchodzi moment, w którym będziecie mogli zrewidować to, co do tej pory robiliście, w jaki sposób do tej pory postępowaliście. Będzie to też szansa na otwarcie się na zupełnie nową ścieżkę, zupełnie nową możliwość. Bardzo wyjątkowa sytuacja, wyjątkowa propozycja może pojawić się pod koniec miesiąca i dzięki temu zmienicie perspektywę myślenia o tym, co do tej pory udało Wam się osiągnąć, co do tej pory robiliście. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.